Dzień dobry. Dzisiaj, no tak naprawdę na prośbę jednej z mam, temat zalękniona mama, mama, która bardzo i to chorobliwie boi się o swoje dziecko. Więc jeśli jesteś taką mamą, gdzie dziecko twoje jest całym światem, masz lęk e, przed chorobami, że zachoruje, jak choruje, no to jakby tracisz kontakt z rzeczywistością. Więc jeśli jesteś taką mamą, proszę zostań i wysłuchaj tego odcinka do końca. Cześć, mam na imię Ewa i zapraszam Cię na mój kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne, Twoje samopoczucie ma wpływ na Twoje dziecko, zwłaszcza na choroby i jego zachowanie? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Jest różnica między mamą, która jest obecna, a która nie jest obecna. I teraz wiem, że to jest często szokujące, ale mama nieobecna często narobi mniejszego bałaganu u dziecka niż mama, która jest obecna, ale jest, jej obecność jest w pozycji lęku, czyli dziecko jest dla niej całym światem, jest wszystkim, co ma. Często to dziecko, takie dziecko jest powiernikiem, ratownikiem, uzupełnia jakąś pustkę, której doświadczyła jako dziecko. I taka mama niestety zawsze narobi większego bałaganu, bo też jest tak, że jest tam często po, pomieszana hierarchia, czyli to dziecko ją zasila, niż ona zasila dziecko. Pamiętajcie, że twoje dziecko wyszło z twojego łona i ono jest pod tobą i ono nie jest nad tobą. I teraz bardzo istotne zawsze jest, że ty jako mama bardzo dbasz o siebie, bardzo dużo też na profilu siebie o tym mówię, dbasz, uczysz się regulacji, uczysz się stresu i też zdajesz sobie sprawę, masz inne życie, teraz <laughs> uwaga, masz też inne życie, budujesz swoją autonomię yy, niż jakby życie dziecka, nie? Jakby ono, rodzic, czyli dziecko, mama dla dziecka jest bardzo ważnym, ważną, czy rodzice są bardzo ważnym takim ludźmi, najważniejszymi w pewnym okresie swojego życia, ale też jest bardzo ważne, abyś wiedziała, że budowanie swojej autonomii, swojego życia jest bardzo ważne, dlatego że ty jesteś świadectwem dla tego dziecka. Ale co oznacza, że jeśli, że ty boisz się o jakie są przyczyny też, że ty się boisz bardzo o swoje dziecko? No po pierwsze będą zawsze to takie straty dzieci, czyli jak ty już doświadczyłaś, albo w twoim rodzie twoje babki doświadczyły utraty dzieci, no to z automatu jest ta lojalność rodowa, czyli muszę zrobić wszystko, żeby tego kolejnego dziecka nie stracić. Tak, więc później takie mamy często mają bardzo mocną kontrolę, E, bardzo dużo przez tą kontrolę narzucają swoje, swoje, swoim dzieciom. Bardzo często takie restrykcyjne, zdrowe diety, może pije ziół, jedzenie supli, ale to jest wszystko z pozycji tak naprawdę lęku i trzeba znaleźć, poszukaj tej historii tak naprawdę swojej rodowej, czy swojej, bo może ty straciłaś dziecko, tak? Czy w tobie się nie uruchomił ten strach, że ja właśnie muszę pilnować, żeby kolejnego dziecka nie stracić. Żeby trochę to się rozpuściło, to trzeba jak najbardziej przerobić tą żałobę z tym dzieckiem utraconym, czy nawet, zawsze mówię modlitwę za te dzieci utracone w rodzie i ich rodziny zaznaczam. Zawsze, jeśli dajecie tam, ktoś wierzy na mszę, albo kierujecie jakieś afirmacje, modlitwy, to nie tylko za dziecko, ale też ich rodziny. Drugim powodem ogromnych lęków jest znowu hierarchia, ale ona pokazuje mi, że to ty jesteś tym dzieckiem bożkiem. Czyli co to oznacza? Jest pewna hierarchia w mojej pracy, która jest bardzo istotna. Czy wierzysz, czy nie, jest Bóg, jest rodzic, jest dziecko. Tego Boga, jak nie wierzysz, możesz nazwać jak chcesz, ale mamy tutaj dwie warstwy ochronne. Każdy z nas jest dzieckiem. Jeśli mamy tego Boga, mamy tych rodziców, no to w tym momencie mamy te warstwy ochronne, gdzie czujemy się bezpiecznie. Natomiast jeśli z jakichś powodów ty stałaś się tym bożkiem, czyli masz kontrolę nad swoimi rodzicami, wydaje ci się, że masz kontrolę nad całym światem, musisz być perfekcyjna, e, poukładana, bardzo grzeczna, tak? To zobacz, nie masz nikogo nad sobą, tak? No bo ty jesteś jakby tym bożkiem. I w mojej pracy, gdzie pracuję nad lękami, bardzo często to jest tak naprawdę oprócz chorób skóry, to jest jedno z najczęściej, gdzie klienci zwracają się do mnie o pomoc. Trzeba zejść do pozycji dziecka, trzeba zejść z tej twojej bożkowatości, gdzie żyjesz w tym przekonaniu, że ty masz te supermoce i masz, bierzesz na siebie odpowiedzialność nawet z chorowaniem tego dziecka. Więc tu trzeba zejść, jak naprawdę zacząć ufać, bo u takich mam też jest ogromny brak zaufania i ogrom, może być też ogromny brak poczucia bezpieczeństwa, co za tym rodzi brak zaufania do innych ludzi, nawet do lekarzy. Więc to z tego trzeba zacząć schodzić. No to jest tak naprawdę też praca terapeutyczna. Bardzo tutaj Was zachęcam też do webinaru Nie lękaj się, który jest jeden z takich ważnych moich webinarów odnośnie lęków. Ponoć bardzo jakby też pomocny, też przekierowuję Was na, do, do webinaru Emocje a choroby, który jest takim bazą wstępną do totalnej biologii. Tam jest dużo pytań otwartych, żebyście sobie pewne swoje e, przekonania odnośnie życia też e, uwolnili i też e, zmienili. Ale to jest praca twoja, czasami jest potrzebna jak, jak najbardziej terapia, ale jak czujesz, że jest ten lęk paraliżujący i ty ograniczasz tym lękiem dziecko, to naprawdę weź za to odpowiedzialność i szukaj tej przestrzeni dla siebie, żeby zrobić tę, tę przestrzeń dziecka, bo Też jest tak, że strach jest w każdej mamie, w każdym rodzicu, że my po prostu tak naturalnie boimy i troszczymy się o swoje dzieci. Natomiast jeśli ten strach jest paraliżujący i ograniczający twoje dziecko, to jest bardzo duży problem i tutaj cię bardzo zachęcam, byś się tym zaopiekowała. No i jakby zwróć uwagę, czy faktycznie jest tak u ciebie ten poziom bożkowatości, supermocy i dlatego ten, ten lęk przed tym zachorowaniem dziecka jest w tobie. Daj znać w komentarzu, jak to jest u ciebie. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i wszystkiego dobrego.